Witam. Dziś kontynuujemy naszą serię związaną z wydarzeniami dotyczącymi okresu, w którym żył Talos. Zapraszam. Na przełomie ery drugiej i trzeciej, pomiędzy zdobyciem przez Talosa Numidium a jego oficjalną koronacją, na horyzoncie pojawiło się nowe, niespodziewane zagrożenie. Underking, tajemniczy i potężny licz. Określa się go mianem jednego z najpotężniejszych magów w historii Tamriel, stawianym na równi z takimi postaciami jak na przykład Mannimarco czy Divide Fir. Aczkolwiek wielu ludzi uważa, że był on nawet znacznie potężniejszy od dwóch wyżej wymienionych postaci. Underking w niektórych regionach był już znany wcześniej, na długo przed trzecią erą, jako bohater ludowych bajęt, którymi straszyło się małe dzieci, coś w stylu Baby Jagi czy Boogiemana. To też nie wiadomo do końca, czy Underking faktycznie istniał już od dawna, czy tylko przyjął swój przydomek właśnie z tych ludowych legend. Jeszcze większą zagadką jest natomiast prawdziwa tożsamość Underkinga, kim był przed zostaniem liczem. Tutaj warte uwagi teorie są generalnie dwie. Pierwsza z tych teorii utożsamia Underkinga z Wulfharthem, starożytnym królem Skyrim, którego uważa się za awatara samego Lorkhana, przez co posiadał on zdolność wielokrotnego odradzania się po śmierci. I faktycznie postać Wulfharta wielokrotnie przewijała się przez historię Tamriel, pojawiając się w wielu miejscach, w wielu kluczowych momentach i bitwach na przestrzeni całej pierwszej i drugiej ery. Brał udział m.in. w bitwie pod Czerwoną Górą, a także walczył z Kamalami podczas drugiej akawirskiej inwazji. Wulfharth pojawił się także pod koniec drugiej ery, u boku samego Tibera Septima jako jego osobisty doradca. Gdy Talos wszedł w posiadanie Numidium, jego nadworny mag Zurin Arctus stwierdził, że do uruchomienia mechanicznego boga potrzeba nowego serca w zastępstwie za serce Lorkhana. A ponieważ Wulfharth rzekomo był awatarem Lorkhana, jego serce idealnie nadawało się na nowe źródło zasilania, gdyż teoretycznie powinno mieć podobne właściwości.
Talos zatem zdradził Wulfhartha i podstępem złapał go w pułapkę, w której to Zurin Arctus miał go zabić i ukraść jego serce. W rezultacie Wulfharth i Zurin Arctus pozabijali się nawzajem. Potem przybył Talos, który osobiście zabrał serce z piersi martwego Wulfhartha i dokończył pracę zmarłego Zurina Arctusa, tworząc Mantellę, nowe źródło zasilania dla Numidium. Po tym wydarzeniu Wulfharth pragnął zemsty na Talosie i próbował jak zwykle ponownie wrócić do życia. Jednak pozbawiony swojego serca, jego ponowne odrodzenie nie mogło się w pełni udać i zamiast zwykłej ludzkiej postaci Wulfharth stał się gnijącym, nieumarłym liczem. Druga teoria co do tożsamości Underkinga mówi, że jest nim Zurin Arctus. Wedle tej drugiej teorii do stworzenia Mantelli wykorzystano nie serce Wulfhartha, lecz serce Zurina Arctusa. Była to forma samopoświęcenia, w której nadworny mag oficjalnie złożył swoje własne życie dla osiągnięcia szczytnego celu zjednoczenia Tamriel. Jednak Numidium nie było wykorzystywane przez Talosa tak, jak chciał tego Zurin Arctus. Numidium stało się bronią masowej zagłady i strachu, którą Tiber Septim wykorzystał nie tylko do podbicia całego Tamriel, ale także do tłumienia wszelkiej rebelii przeciwko jego rządom. Z rąk mechanicznego boga zginęło wielu cywili, kobiet i dzieci, członków rodzin szlacheckich, którzy otwarcie wyrażali niezadowolenie z rządów Tibera Septima. A to wykorzystanie Numidium nie podobało się Zurinowi. W rezultacie nadworny mag powrócił z zagrobu jako nieumarły licz, aby naprawić swój wielki błąd. A zatem bez względu na tożsamość Underkinga, czy był nim Wulfharth, czy też był nim Zurin Arctus, rezultat był jeden. W 896 roku drugiej ery wybuchła wielka bitwa pomiędzy Underkingiem a Numidium, która zakończyła się czeskim remisem. Underking, chcąc odzyskać swoje serce z Mantelli, użył potężnej magii i zniszczył Numidium, rozrywając go na kilka kawałków, które rozsypały się po niemal całym Tamriel. Jednak jednocześnie reszta pokonanego Numidium upadła na Underkinga, który nie zdołał uciec na czas i sam również zginął pod ciężarem upadającego kolosa z brązu.
Sama Mantella wystrzeliła w niebo i rzekomo trafiła aż do samego Aetherium. Natomiast totem Tibera Septima, czyli swego rodzaju pilot sterujący mechanicznym bogiem, również zaginął bez śladu. Choć Underking oficjalnie zginął w pojedynku z Numidium, jako nieumarły licz, taka śmierć była dla niego tylko tymczasowa. Jego ciało po niedługim czasie zniknęło spod wraku Numidium, a sam Underking miał już wkrótce ponownie powrócić i ponownie zagrozić cesarstwu.
No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A co wy sądzicie na temat Underkinga? Myślicie, że Underkingiem jest Wulfharth, czy raczej Zurin Arctus? Podzielcie się waszą opinią w komentarzu. A ja na dzisiaj wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!